Medien Partner Recykling to firma zajmująca się odzyskiem surowców wtórnych. Skupujemy papier, tekturę, makulaturę, tworzywa sztuczne. Zajmujemy się selektywną zbiórką oraz przetwarzaniem odpadów i niszczeniem dokumentów. Dysponujemy powierzchnią składową o wielkości trzydziestu tysięcy metrów kwadratowych, w tym halą o łącznej powierzchni tysiąca sześciuset metrów kwadratowych. Wykorzystujemy nowoczesny sprzęt logistyczny oraz posiadamy rozbudowany park maszyn. Poprzez to zlecenia realizowane są sprawnie i szybko. Współpracujemy z największymi krajowymi i europejskimi firmami recyklingowymi i papierniami. Oferujemy firmom i przedsiębiorstwom specjalne kontenery i zgniatarki, big bagi, bobry i inne, które służą do segregacji odpadów i przygotowania do późniejszego ich przetworzenia. Przeprowadzamy szkolenia obsługi maszyn dla personelu klienta. Posiadamy wszelkie uprawnienia na przeprowadzanie działalności zarządzania odpadami. W trosce o najwyższą jakość naszych działań wdrożyliśmy systemy zarządzania I S O dziewięć tysięcy jeden, czternaście tysięcy jeden, dwadzieścia siedem tysięcy jeden, a także osiemnaście tysięcy jeden. Odbiorcami naszych usług są zarówno osoby fizyczne, jak i podmioty gospodarcze. Otrzymują oni po zakończonym procesie recyklingu certyfikaty potwierdzające odzysk i recykling.